Dziś sprawdzimy najdziwniejsze lifehacki nowego halloweenowego update'u. I jak wiecie, update ten był naprawdę ogromny, więc i też dużo ciekawych glitchy i lifehacków. No zdradzę wam tylko, że dziś będziemy bardzo wysoko latali. Ta osoba wygrywa też skinka z poprzedniego odcinka, więc gratuluję. A jeżeli wy chcecie zgarnąć kod pięćdziesiąt złotych P S C na przykład na V-dolce, to już teraz w komentarzu piszcie piła mechaniczna. Do tego każdy z was musi stawić łapkę w górę i suba z dzwonem na kanale oczywiście. No i obowiązkowo wpisany kodzik manoyek w sklepie Fortnite, hashtag reklama. A, no i w opisie kanału zostawcie sobie jakiegoś maila, Instagrama, żebym mógł się z wami skontaktować. Na pierwszy ogień idzie lifehack, który pokazuje nam, że mając piłę i napijąc się fiza, a potem <laughs> uderzając samochód, możemy polecieć bardzo wysoko w kosmos. Sprawdźmy, czy faktycznie tak jest. No i dobra, problem taki, że nie ma tutaj nigdzie tego super szybkiego samochodu, więc spróbujmy to zrobić na zwykłym. Okej, no na, na tym busie to chyba nie zadziała. Chociaż wam powiem, tak jakby trochę chciało mnie odepchać? No ale nie, nie odpycha. Bo sprint i atak, nie? No i to powinno mnie tak wystrzelić wysoko do góry. No a nie wystrzeliło. No daj, oni jeszcze mówią, że to musi być e, zwykły skin w tym Whiplashu, więc no, no musimy spróbować na Whiplashu. No i tym razem wszystko tak jak trzeba. Jest piła, jest y, płyn ja... Co? Płyno jagoda z bąbelkami. No i jest klasyczny samochód Whiplash. No i teraz tak, używamy sobie fiza tak zwanego. Teraz tak, sprintujemy i atakujemy. Hmm, no i co? No moi drodzy, to... Ty, teraz przeleciałem przez auto, to może jakimś cudem to zadziała? Oj, coś mi się wydaje, że to już e, nie działa, wiecie? Bo tak, piję fiza, sprintuję i atakuję, tylko że ja nie wiem czemu lecę do góry. No nie, no nie. No dobra, on tak początek uderza, no ale nie, no zobaczcie, no ja sobie biegam, uderzam i tu po prostu auto się rozwala. Absolutnie to nie ma prawa działać. Ty, a może taka fura, do której jeszcze nie wsiadałem na przykład? Miałoby sens, nie? Czekaj, sprint i atak. Było jakieś takie przeteleportowanie lekkie. Sprint i atak. Ej, pa, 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 pa. Zaczynam wierzyć, że to może działać. To faktycznie działa. No, co prawda to jest trzysta siedemdziesiąt metrów. Aha, ale my lecimy do przodu i to całkiem sporo, nie? Fall damage'a też niby nie powinno być, no bo użyliśmy fiza i nie ma. Ty, no powiem wam tak szczerze, jestem w szoku. Jedyne co mi się wydaje, ale nie jestem pewien, że tak to działa, to to, że to auto musi być niejeżdżone, czyli musicie znaleźć jakiś samochód Whiplash i do niego nie wchodzić, więc wtedy nawet skina nie musicie zmieniać. No bo tą pierwszą furą jeździłem i to w ogóle nawet mnie nie teleportowało, a tutaj od razu coś zaczęło się dziać. Więc sprawdźmy jeszcze raz. No tak, i tutaj za pierwszym razem. Ej, no tutaj już mnie wybiło bardzo mocno. Ponad sześćset metrów i ciągle lecę. Dobra, zacząłem spadać. Nie no, powiem wam szczerze, jest to giga łatwe. Oczywiście przypominam, nie próbujcie tego w domu. Ja jestem na customie, za to na pewno można dostać bana, więc no, robicie to na własną odpowiedzialność. No ale jak to tak łatwo się lata, to spróbujmy jeszcze raz. O, i teraz na przykład mnie nie przesunęło.
O, ale teraz mnie przesunęło. Bardzo to łatwe, po prostu uderzajcie w tą taką część przednią samochodu, no i atakujcie zaraz po sprintowaniu, czyli sprint i atak. O, ty, spadłem na, na nowe auto. Sprint i atak. Zadziałało. Mega proste, mega popsute, no i przy okazji mega potwierdzone. Potwierdzam tego lifehacka. Tu widzimy lifehacka, który pozwoli nam pokonać bossa yy, bardzo szybko, no w kilka sekund. Wystarczy tylko podjechać do niego autem, stanąć na dachu i on wtedy się nie rusza. Sprawdźmy, czy faktycznie tak to działa. No i moi drodzy, zbliżamy się już, yy, mając furę, czyli tak naprawdę wszystko, co do, do tego potrzeba. Boss znajduje się tutaj na miejscówce i teraz tak, plan był taki, że podjeżdżamy do niego i wskakujemy na furę. Aha, on miał nic nie robić nam. Odchodzimy i wskakujemy na furę. Dobra, faktycznie, byłem za blisko. I teraz... A. A on nie miał uciekać chyba, co? Gościu!
Why are you running?
Dobra, podjadę znowu do niego, wskakuję na furę. No i stoi. Ja teraz do niego sobie strzelam. <laughs> A on zaczyna uciekać. No dobra, to znowu do niego podjeżdżam. Wskakuję na furę. On stoi, ja strzelam, on ucieka. No to ja znowu biorę, podjeżdżam, wskakuję na furę, on stoi, no to strzelam. No on ucieka. No powiem wam tak, jest to bezpieczny sposób, to na pewno, no bo kolega nas nie bije, więc my możemy sobie do niego bić i damage nie dostaniemy. Jednak jak on tak ucieka, no to wiecie, no w takim normalnym meczu, kto będzie się ścigał z botem? Tu będzie dziesięć osób, on wam będzie uciekał, wy podjeżdżacie. No ja wam już pokazywałem w pierwszym odcinku z mitów, że wystarczy tak naprawdę skoczyć na skałę i wtedy on nie odchodził. Tutaj chyba go to już trochę poprawili. Z autem nadal ma problemy, ale no... Czy to jest jakieś mega użyteczne? No wątpię. Tak czy inaczej potwierdzone, no bo faktycznie damage'u nie dostaniecie. To jest bardzo fajny lifehack, bo podobno możemy być Ghostface'em przez cały mecz. Wystarczy tylko podejść do budki telefonicznej, mając pełny ekwipunek i wtedy jakby ten, ten, ten jego mieczyk się wyrzuca z naszego eku, więc nie dochodzi nam do eku, a my jesteśmy przebrani, więc przez cały mecz możemy biegać jako Ghostface i mieć cały czas jego umiejętności. Sprawdźmy, czy faktycznie tak to działa. No to co? To powinno być bardzo proste do sprawdzenia. Jak widzicie, mamy pełen ekwipunek. No i co? Tak naprawdę wystarczy podobno wejść do yy, budki. A, no i nie działa. Nie, patrzcie, ale tak jakby mam ten czarny, czarny efekt, ale nie sprintuję szybciej. Wiecie, jaki czarny efekt mi chodzi? Zobaczcie, jak skaczę, to za mną taka czarna mgła jest, nie? No ale na tym filmiku typ był przez cały czas właśnie nim, no mnie jakby to absolutnie nie podziałało. Jestem na sto procent pewny, że to działało, bo dużo tych TikToków bardzo było, więc znajdźmy jeszcze jedną budkę. No i mamy kolejną przebieralnię, gdzie tu się wchodzi? Tu. No i też ważne na tym TikToku było, że trzeba z kilofem wchodzić. Ja nie wiem, czy byłem z kilofem, no ale teraz wchodzę z kilofem. I zobaczmy, jak to wyjdzie. Jestem gościem.
No nie, no ale wyrzuca mi item, a ja znowu mam efekt Ghostface'a, ale nie jestem Ghostface'em. Czyli Epic musiał już to naprawić, no bo nawet jeżeli to weźmiemy za jakiś item i potem wyrzucimy, no to oczywiście przestajemy być Ghostface'em, więc nie da się już tak łatwo tego zrobić, a trzeba przyznać, że było to bardzo popsute. No więc co, ten lifehack oczywiście obalamy. Piła w tym update'cie jest bardzo popsuta i podobno, jeżeli będziemy atakować piłą, znaczy jechać na pile i w tym samym momencie wejdziemy do kibelka, to wychodząc z tego kibelka będziemy zgliczowani i będziemy nieśmiertelni. Sprawdźmy, czy faktycznie tak to działa. No i jesteśmy przed kibelkiem. Powiem wam, że znalezienie kibelków w, w tym Fortnite to jest trochę problem. Podobnie zresztą jak tego. Cały odcinek tego czułkami, nie wiem, z dwie godziny na to spędziłem. Tak w całości. No ale zadanie powinno być proste. Powinniśmy utrzymać y, przycisk prawy, czyli ten rozpędzanie. O, to powinniśmy przytrzymać. I w tym samym momencie wejść do kibelka, więc spróbuję. Zrobiłem to i cały czas trzymacie e, prawy przycisk. I faktycznie wyszedłem z zgliczowanej pozycji. Mogę się ruszać? Mogę... A, ale chyba nie powinienem się ruszać. Ty, tu jest piła, ta kosa leży. Dobra, czekajcie, zrobimy to jeszcze raz. Udało się, trzymamy cały czas prawy przycisk. A, ale nie mogę go puścić. No dobra, to jeszcze raz spróbujemy. Udało się. No i teraz będę trzymał cały czas, tylko zaraz paliwo się skończy, nie? No tak, no ale dobra, on stoi z tego co widzę też bez paliwa i po prostu tak stoi. Ja trzymałem do końca paliwa, nic nie dotykałem, nic się nie ruszałem. No i wedle tego TikToka powinniśmy nie dostawać damage'u od strefy. No do strefy jeszcze kawałek, ale czekam. Dobra, na minimapie już widzicie, że strefa do nas idzie. Ja dosłownie ręce przy sobie, nic nie klikałem. Tak jak wyskoczyliśmy z tego, z tego kibelka, tak stoimy. No i jak miałbym strzelać, to na pewno będziemy dostawać damage i to absolutnie nie ma prawa działać. Ale na TikToku sprytnie to wyglądało. No i zobaczmy, strefa przed nami. I będzie damage, czy nie będzie damage'u? No oczywiście, że jest damage. No dobra, spróbujmy na przykład wejść i czy zaraz po wyjściu będzie nas na przykład biła strefa, bo wyszliśmy przed strefą jeszcze podczas zgliczowania. No nie, nawet podczas zgliczowania nas bije strefa, więc to absolutnie <laughs> nie działa. No jednak fajnie to sobie wykminili, bo faktycznie wygląda to chociaż fajnie z tą zgliczowaną pozycją. No i to idealna rzecz, żeby nagrać fejkowego lifehacka. Tak czy inaczej oczywiście obalamy go, no nie ma prawa to działać. To jest bardzo mocny glitch, bo jak wiecie niedługo jest turniej streamerów na reloadzie, a podobno jest glitch, który pozwoli nam wejść pod mapę. Wystarczy tylko wejść do takiego sekretnego pomieszczenia i rozwalić yy, sufit. I wychodzimy nad mapę. Takie to proste, sprawdźmy, czy faktycznie tak działa. No i moi drodzy, jesteśmy przed wejściem do tego miejsca. Dokładnie tu na mapie to się znajduje, a tutaj żebyście na całe mogli widzieć. No i ta miejscówka w ogóle jest ciekawa, bo tutaj macie gwarantowane mityczne skrzynki. To nie chodzi dosłownie o tą, bo ta nie jest gwarantowana, ale schodzimy teraz tutaj, biegniemy w prawo, lewo i tutaj. No i tutaj zawsze jest mityczna skrzynka, zresztą tam w drugim miejscu też. Tylko teraz tutaj chodzi o to w tym lifehacku, że tą ścianę jak rozwalimy, to powinniśmy być w stanie wejść pod mapę.
No i chyba nie jesteśmy. No tak, sprawdzam właśnie na filmiku i dosłownie tak samo to u niego wygląda. On co prawda zestrzelił to drewno, ja zbudowałem, ale widziałem na innym TikToku, że ludzie normalnie się budowali i niszczyli. No ale dobra, zróbmy tak jak on i zestrzelmy to z dołu. No i schodzimy. Dobra, jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu i on po prostu zestrzelił to. No nie, naprawili to. To na pewno działało, bo, bo widziałem to też na wielu, wielu tych e, TikTokach. No i to po prostu zabudowali. Tutaj jest jeszcze jedna taka skrzynka, więc spróbujemy też tutaj. No nie, no bo widzicie, tu jest gwarantowana, to też nie tutaj. Może tutaj zapomnieli na przykład? E, no miałoby to sens, gdyby gdzieś tego nie poprawili, ale nie. Ktoś z Epic Games przyszedł i naprawił wszystkie sufity w tej miejscówce. Koło skrzynki? No tutaj mogliby zapomnieć. No ale nie zapomnieli. No niestety, no nie wejdziemy dziś pod mapę, chociaż bardzo chciałem. No do tego lifehacka trzeba niestety obalić. No i moi drodzy, ostatni glitch z piłą, który podobno pozwoli nam bardzo wysoko polecieć. Wystarczy tylko taką w odpowiednie miejsce na ścianie się wjechać, czekać i nas wyrzuca tysiąc metrów do góry. Sprawdźmy, czy faktycznie tak to działa. No w końcu, powiem wam, już myślałem, że usunęli piłę łańcuchową. No ale jest piękna. Ty, no i technicznie to nawet można by pewnie zrobić przy takiej ściance, nie? Lecimy, czekamy pięć sekund i podskakujemy? Jak to miało być? Dobra, zrobię to na górkach, tak jak prosili. Dobra, teraz jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu i on tutaj każe jakby się zatrzymać, więc zobaczmy, że to faktycznie tak działa. Lecimy w górę i się zatrzymujemy. Jest pięć sekund, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kazał się obrócić. A, no i nic się nie wydarzyło. Ty no, on mówił, że po prostu trzeba się obrócić. Może jak puszczę? No to też nie. O, o, o! No dobra, teraz mnie wybiło faktycznie dużo dalej, więc to trzeba w odpowiednie miejsce chyba uderzyć. Spróbujmy i tutaj się zatrzymać. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz się obracam. No nie, bo to po prostu jadę do tyłu, jak się obracam. A może na przykład musimy wjechać tutaj, poczekać pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odwrócić się i puścić. No też nie. No dobra, no faktycznie mnie to tak wybija, ale no to jest nic w stosunku do tego, co pokazywali oni. Poczekajcie, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może muszę puścić? Nie, to nie działa. Ty no, odpaliłem inny filmik i on tak pokazuje, że trzeba wjechać w takie miejsce. Czy znajdę takie miejsce? Okej, tu jest fajne miejsce. Patrzymy centralnie w górę i w momencie, w którym paliwo się kończy, podskoczyć. Podskoczyć. No i skacze i nic się nie dzieje. Dobra. I skok. Uuuu, <laughs> jednak działa. Ej, naprawdę to mega wysoko wybija. sześćset osiemdziesiąt metrów. Nie, nie chcę sprawdzać, czy jest full damage. Ja tak mądrze zrobiłem, że nad wodą to zrobiliśmy, więc przeżyjemy. Dobra, czyli to nie jest naprawdę trudne i ja po prostu źle robiłem wtedy. Więc tak, patrzcie, macie jakiś kamień taki, w którym możecie się na przykład w takim miejscu schować. Patrzycie centralnie do góry, tak ma na maksa do góry i jak paliwo się kończy, to po prostu podskakujecie. I lecicie, zobaczcie jak wysoko, aż nie widać mojej postaci. Dobra, teraz trochę niżej, ale po pierwsze, a no bo teraz pewnie macie full damage, zgaduję, ale jak macie miotłę, to po prostu sobie używacie miotły, anulujecie miotłę i spadacie sobie. O, shotguna mi nie widać, broni mi nie widać. Co jest?
O, teraz mam dopiero broń. No i jak widzicie, dzięki miotle nie ma fall damage'u. No ale sprawdźmy, jak to będzie bez miotły, bo jestem ciekaw. Wydaje mi się, że fall damage będzie, więc poczekajmy. Paliwo się kończy i skok. Aha, coś tak czuję, że jak raz mi się udało. O, dobra, nie, żartuję. No, wybiło mnie teraz chyba rekord, zrobimy skoczni, wam powiem. siedemset dwadzieścia metrów. No nie da się normalnie tak wysoko dostać, to jest dużo ponad y, limit strefy. No i zobaczmy, moi kochani, czy y, tutaj działa fall damage. Zgaduję, że padnę od razu, no bo czemu miałoby... Aha, to nie ma fall damage'u. To jest mega, mega, mega popsute. I tu od razu wam przypomnę, nie próbujcie tego w domu, za to na pewno można dostać bana. Jak widzicie, jestem na customie, więc nikomu nie troluję gierek. I zapytacie, czemu ban? Przecież to nie jest jakieś mega mocne. No to teraz sobie wyobraźcie, patrzcie, jestem sześćset metrów nad ziemią, używam miotły, jestem jeszcze wyżej i na tej miotle po prostu sobie powolutku spadam. I zanim spadnę, to pewnie z trzy te strefy się zamkną. No zobaczcie, ja praktycznie nie tracę wysokości, więc to jest naprawdę ultra mocna rotacja. I przypominam, nie próbujcie tego w domu. Tak czy inaczej, potwierdzam tego lifehacka. No mega to mocne.